Mam dobrą wiadomość. Dziewiętnaste Dyktando Kaszubskie odbędzie się. Zapraszam wszystkich do uczestnictwa w tym trudnym teście pisania w języku kaszubskim.
W tim rokù spòdzewelë sma sã ùroczëc waju w Redze. Równak jakbë nie bëło, je pandemiô kòronawirusa kòwid dziewiętnôsce i naje dyktando òdbãdze sã zdalnie.
Z całego serca podtrzymujemy zaproszenie do Redy kiedyś, w przyszłości. Przesyłamy Wam kilka kadrów, które pokazują, jak piękne i gościnne jest nasze miasto. W materiałach też znajdziecie trochę informacji o Redzie i małe pamiątki przypominające o naszym zaproszeniu.
W tym roku tylko na poziomie podstawowym, czyli głównie w szkołach, uczestnicy zmierzą się z sztuką pisania w języku kaszubskim. Natomiast laureaci przyjadą tutaj do Redy, aby odebrać nagrody.
A terôzkô trzimimë wiôldżé pôlce za miónkôrzów, żëczimë wszëtczim pòwiedzeniô, zdrowiégò i pòmëslnëch wëników.
Do zobaczenia w lepszych czasach.
Do ùzdrzeniô w lepszich czasach.
Do uzdrzeniô w Redze.